W tym hotelu możecie sobie spędzić tydzień, reasumując, za prawie 15 tysięcy złotych. A jak sobie dobrze zakombinujecie, załatwicie rabaty i tak dalej. I zapaliło się na zielono ta kierownica i te pasy ruchu. I w tym momencie, słuchajcie, samochód jedzie sam, mamy aktywnego autopilota, więc możemy sobie iść spać albo pić kawę. Bo jedzie samochód przede mną, mamy 160, o, tu nam wyjechał, patrzcie. Patrzcie, jaki wariat nam wyjechał. No słuchajcie, przypadkowo te zwierzątka przez nas straciły życie. No ale cóż zrobić, chodźcie, wam pokażę. I muszę wziąć bilet. Dobra. Ojejku.
Jest łatwo. Mać.
No i by się stało. Oj, masakra.
Co? Co tak długo?
No, bo problem wyszedł.
Czemu?
Już ci mówię.
Co?
Cześć, witajcie we vlogu na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj jest dzień, w którym wybieramy się nad morze. Z całą rodzinką jedziemy i chodźcie, coś wam pokażę. Na tą całą wyprawę mamy jakiś tam swój określony budżet, który sobie założyliśmy. Jedziemy na tydzień czasu do hotelu. O, patrzcie, frytek z McDonalda schował się. Zawsze, zawsze te frytki wpadają, słuchajcie, tam. Za siedzenie. Pewnie też tak macie. <laughs> Pierwsze koszty naszej podróży to 400 zł. Wydane na ten uchwyt na telefon, zapach do samochodu, bo muszę coś mieć, jakiś zapach do samochodu. No i paliwo oczywiście, samochód zatankowany. Powiem wam, że ten telefon jest za ciężki i on spada z tego. Dziwne. Wiecie co? Taka lipa, że nie będę tego montował. Po prostu na tym się telefon nie trzyma i po prostu ten magnes jest za słaby i ten telefon, patrzcie, jak on zjeżdża. Zjeżdża, a podczas jazdy to po prostu będzie spadać, więc lipa, nie polecam, nie kupujcie tego dziadostwa. Wiecie co, także jak widzieliście, ten uchwyt nie zdał egzaminu, ale kupiłem jeszcze taki zapach, słuchajcie, jakaś nowość. Słuchajcie, jak to rozpakowaliśmy, mamy ten wkład zapachowy, on wygląda tak. Podejrzewam, że jego się umieszcza w tym miejscu, tutaj. Zaraz sobie to sprawdzimy, chyba tak. Będą całe ręce mi tym śmierdzieć, no ale nic. I tutaj umieszczamy tą drugą część. Jest spoko i powiem wam, że pachnie naprawdę bardzo delikatnie, więc z czystym sumieniem akurat przynajmniej to mogę polecić. Wiecie co, tak siedzę w tym samochodzie i stwierdziłem, że jednak nie potrzebuję tego zawiasu na szybę, żeby powiesić telefon. Połączyłem, słuchajcie, kablem i włączamy Apple Cara. Tutaj mam, nie wiem czy widzieliście, trzeci rząd siedzeń w tym samochodzie. Ja sobie mogę te siedzenia podnieść.
I tutaj, słuchajcie, chcemy zrobić dzieciom, bo my będziemy wyjeżdżać o godzinie 16, więc to jest pora ich spania. Wiadomo, że będą siedzieć w fotelikach. Tutaj kiedyś jak jechaliśmy na Mazury, to pościeliliśmy Wiktorii, ona całą drogę nam spała jeszcze jak ciągnęliśmy przyczepę, to możecie zobaczyć na kanale 500 koni z przyczepą. Spała właśnie na tym trzecim rzędzie siedzeń, więc pomyślałem, że może by tutaj też pościelić i na jakąś godzinkę podczas jazdy czy coś, po prostu jak będzie chciała się kimnąć, to sobie pójdzie spać.
Cześć.
I to będziemy się ładować do bagażnika? Cała torba zapakowana pewnie zabawek, tak? A tutaj słuchajcie, plecak, do którego ja się wiadomo nie będę pakować. Natomiast tutaj wleci cały sprzęt, laptop, cały sprzęt nagraniowy, kamerki, drony, ładowarki, czyli to wszystko, co jest na tej półeczce. I to będę musiał spakować w tym plecaku, słuchajcie, żeby wam wszystko fajnie zrelacjonować. Pokażę wam, ile kosztował nas ten hotel finalnie, bo jak się okazało, jak widzicie na miniaturze, 10 tysięcy złotych to kosztują apartamenty w tym hotelu. Nam natomiast udało się załatwić dużo, dużo, dużo niżej, ale oczywiście nie apartament, tylko zwykły, najmniejszy pokoik, żeby jak najtańszym kosztem, ale mimo wszystko, żeby wykorzystać atrakcję tego hotelu. Natomiast, tak jak mówiłem, chcemy właśnie wam pokazywać wszystkie koszty związane z tym wyjazdem i zobaczycie sobie, ile może kosztować taki...
Kamera.
Też masz kamerę, dobra. I zobaczycie finalnie, ile może kosztować taki tygodniowy wypad nad morze, nad polskie morze z rodzinką. My jedziemy kierunek Międzyzdroje. I słuchajcie, pierwsze cięcie kosztów zaczynamy już w domu. Stwierdziliśmy, że po drodze nie będziemy się zatrzymywać na żadne jakieś obiady, hot dogi na stacjach i tak dalej. Tylko bierzemy dwa termosy, do jednego kawka, do drugiego herbatka. A Asia co robi?
No, kanapki z kotletem.
Tak, pamiętacie, słuchajcie, jak w latach 90., 2000, jak się jeździło na wakacje, to zawsze się robiło pełno kanapek na wypad nad morze i później cała rodzina jadła to w samochodzie, więc my wracamy do starego tyłu, Boże, do starego trybu i też robimy dzisiaj kanapki z kotletem, z ogórkiem i z czymś tam jeszcze. Do tego Asia teraz smaży kotlety, nie?
No.
O, motylek. Kuba nagrywa ze mną, a ja na bosaka. Patrzcie, dwie inne skarpetki. No, no ładnie, no ładnie. A tutaj, słuchajcie, mamy ogródek. Dla tych, którzy nie wiedzą, sobie zrobiliśmy, dziadek zrobił dzieciom. Dobra, ja zaraz biorę walizeczkę i idziemy się pakować. No, a Kuba tam nagrywa i zaraz zrobimy klaps. Przełączymy się na jego kamerę, nie? Dawaj, robimy klaps. Klaps. O. Witajcie w tym vlogu, pierwszym vlogu na naszym kanale Smak Życia. Taką nazwę sobie wymyśliliśmy z dzieciakami. I zapraszamy do wspólnej przygody, słuchajcie, którą będziemy razem przeżywać. Będziemy podróżować, pokazywać dzieciom świat, pokazywać dzieciom ciekawe miejsca. Dobra, słuchajcie, a ja korzystając z chwili, pokażę wam, gdzie jedziemy, do jakiego hotelu, no i przede wszystkim ile to kosztowało. Pokażę wam, gdzie jedziemy, do jakiego hotelu, no i przede wszystkim ile to kosztowało.
Gdzie jedziemy? No, kosa cała.
Bo naprawdę to, co zaraz zobaczycie, to jest naprawdę dziwne i I korzystajcie z tego, co wam zaraz przekażę, bo to jest naprawdę fajna opcja i fajny tip, myślę, dla was. To jest naprawdę dziwne i korzystajcie z tego, co wam zaraz przekażę, bo to jest naprawdę fajna opcja i fajny tip, myślę, dla was.
Dziwne to jest na morze i pasie do nos.
I teraz słuchajcie, moi drodzy, bo się dzieje magia. To, co wam pokażę, to wam kopary opadną. Przede wszystkim miejsce docelowe. Jedziemy do hotelu Bel Mare, do Międzyzdrojów. I teraz popatrzcie. Jeżeli byście chcieli się wybrać na tydzień czasu, ceny w tym hotelu są 14 300, znowu 14 300, z tym, że to macie za apartament 98 metrów i to są ich ceny na ich stronie internetowej. Natomiast my szukaliśmy, słuchajcie, na Bookingu i na Bookingu znaleźliśmy ich ofertę na tydzień czasu do malutkiego pokoju. To była kwota 6700 zł. Czyli patrzcie, już macie różnicę. Apartament 14 tysięcy, natomiast zwykły mały pokoik 6600 zł. Ale Booking, jak wiecie, sobie dolicza bardzo duże prowizje za wynajem. Dlatego ja postanowiłem wejść na stronę tego hotelu i zadzwonić. Porozmawiałem z miłą panią recepcjonistką i załatwiłem rabat za rezerwację mailową i z tej kwoty 5500, słuchajcie, załatwiłem jeszcze dodatkowy rabat i teraz wam pokażę, za ile mi się udało wyrwać na tydzień czasu ten hotelik. Patrzcie, Double Aqua Resort. Na początku była cena 5500, później ta pani mi zrobiła 4900, a dodała jeszcze uwzględniony rabat od siebie 1400 zł i finalnie za 3600 zł, słuchajcie, jedziemy na tydzień czasu do tego luksusowego hotelu. W tym hotelu możecie sobie spędzić tydzień, reasumując, za prawie 15 tysięcy złotych, a jak sobie dobrze zakombinujecie, załatwicie rabaty i tak dalej, to możecie ten sam tydzień spędzić w tym samym hotelu za kwotę 3600 zł. Asia się pakuje już 2 dni na ten wyjazd, a ja wam teraz pokażę, w ile czasu ja się zapakuję, słuchajcie, do jednej torby. Mamy godzinę 15:04. Ja wyłączam GoPro i idę się pakować. I zaraz przychodzę i dam wam znać, ile mi to zajęło.
Nie wiem.
15:04 zacząłem, 15:09, 5 minut się pakowałem. Tak to wygląda, słuchajcie. Wszystkie ciuchy, które biorę i bielizna, którą biorę. No i kosmetyczka. Pokaż wszystkim, weź obróć i pokaż, jaki ma fajny obrazek. Kto to jest?
Elza.
Masz torbę z Elzą, tak? I tutaj pakujesz swoje rzeczy.
A ja mam...
A ty masz w aucie torbę, to chodź pokażemy. Tak? Pokażemy też, jaką Kubuś ma. Kubuś ma z FC Barcelona, tak?
Tata, a to co?
Tam gra teraz Robert Lewandowski.
Tata, a to co?
Co to jest? Brawl Stars.
Nazywają się chyba chmiole.
Chmiory?
Tak.
To ja nie wiem, ja się nie znam na tym.
To jest moje. Moje.
O.
Co robisz?
No pakuję tu wszystko, Boże, jak tu brudno jest. Słuchajcie, nie zdążyłem w samochodzie poodkurzać, tylko z wierzchu myłem.
Tutaj ja mam tu Ala.
Gdzie ma mała?
Tu, no, o tu.
A tu mam, tak? Na nodze mam.
I co było?
No nic, no coś mi ugryzło, a ja zdrapałem i krew leciała.
I co było?
No nic się nie stało, jest okej.
Także my zaczynamy obiadek i wam też życzymy smacznego, jak też w tym momencie coś jecie.
Jedzonko! Tak, tak.
Nie? Tak. No. Słuchajcie, zaczynamy, mamy godzinę 17:02. Przed nami 542 km, pokazuje na 22:15. Podejrzewam, że tak 21:30 powinniśmy być. Gdzie jedziemy?
Na basen i na wakacje, na plażę, na Kulkolandii, do hotelu.
Nawa. Słuchajcie, mamy 26 km za nami i robimy pierwszy postój, bo już mi się chce spać. Słuchajcie, idę po coś zimnego do picia, jakiegoś Red Bulla sobie zimnego chcę kupić.
Tata, kupisz nam coś?
Paluszkiem weź.
No chyba muszę. Wakacje są, no to dzieciom nie będę odmawiać. Dobra.
A mi weź kolę.
Ja pierdzielę. I jeszcze tak.
I wodę też zwykłą.
Kola, woda, wszystko trzeba kupić. Dobra, to co mnie interesuje to drodzy państwo, to. Aha. Brawo Marcin, brawo. Pierwsze wydatki już za nami. 29,20 na stacji benzynowej. Czekajcie, czy tutaj coś widać. Ja wam powiem, że na takie wypady to mam technikę taką, że nie używam karty od bankomatu. Wypłacam sobie jakąś tam gotówkę, którą mam przeznaczoną na wakacje i za tą gotówkę sobie operujemy, żeby po prostu nie przekroczyć danego budżetu, który sobie zakładamy. Ja wam też, słuchajcie, radzę płacić gotówką. Po co mają was kontrolować, wiedzieć, co kupujecie, kiedy kupujecie. Nie płaćcie kartami, przerzućcie się na gotówkę, naprawdę.
Wiecie, co wam powiem? Że odkryłem zarąbistą funkcję w tym samochodzie, o której w zasadzie dowiedziałem się od niedawna. Tutaj na kierownicy sobie włączamy przyciskami te tempomaty, kontrolę pasa ruchu i też kierownicę. I tam na ekraniku, jak widzicie na zielono, zapaliła się kierownica i te dwa pasy, czyli w tym momencie jakby ten tempomat jest aktywny i teraz sobie założę jakby tam GoPro na głowę i zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda. Ok, w tym momencie sobie to aktywujemy, czyli tym przyciskiem przytrzymując go, tam widzicie prędkość leci 110, 120, 130, 140, 160 i taki sobie tempomat zostawimy. I zapaliło się na zielono ta kierownica i te pasy ruchu. I w tym momencie, słuchajcie, samochód jedzie sam, mamy aktywnego autopilota, więc możemy sobie iść spać albo pić kawę. <laughs> Nie no, słuchajcie, oczywiście żartuję, z takiego hardcora nie będziemy robić, ale nie musimy trzymać kierownicy i on sobie w miarę to, chociaż już się pojawia na wyświetlaczu, trzymaj ręce na kierownicy, więc ja muszę ruszyć kierownicą i on dalej jest aktywny i dalej sobie tak jedzie. Teraz się zbliżamy do jakiegoś samochodu, mamy prędkość 160 i zbliżamy się do samochodu i samochód, widzicie, sam hamuje. Więc ten tempomat aktywny powoduje to, że my nic nie musimy robić na nogach i samochód sobie sam spowolni, później sobie sam z powrotem przyspieszy do 160 i tą kierownicę trzeba co jakiś czas ruszyć. Ja to też próbowałem testować w ten sposób, że wkładałem tutaj butelkę, że niby jest jakieś obciążenie na kierownicy, ale no nie daje się nabrać. Cały czas prosi, opatrzcie, mamy teraz skręt. Ja oczywiście tutaj asekuruję sobie lekko ręką tą kierownicę, żeby coś jakiegoś jaja mi tutaj nie wywinął. Muszę ją teraz ruszyć. I on mi normalnie trzyma się drogi, skręca sobie normalnie. I patrzcie, widzicie, mimo że mamy 160 tempomat, no to samochód trzyma się, wiadomo, z dystansem za samochodem, który jedzie przede mną i nie może przyspieszyć, no bo on wie, że nie może, bo jest radar, który wykrywa ten pojazd przed nami. A kierownicę widzicie, no praktycznie ją tylko co jakiś czas, jak mnie system poprosi, żeby ruszyć, to ją ruszę. O, w tym momencie muszę ruszyć, ponieważ jakbym jej nie ruszył, to pojawiłoby się, zresztą zaraz wam pokażę, co się wydarzy. Uznajmy, że sobie tak jedziemy na autostradzie, jest włączony autopilot, samochód nam sam skręca i co się dzieje dalej? Jedziemy sobie, jedziemy, zasnęliśmy albo zemdleliśmy. Widzicie, system prosi, trzymaj ręce na kierownicy. Ja tego nie robię. Jest kolejne, trzymaj ręce na kierownicy i na czerwono i powiadomienia takie głośniejsze. Teraz proszę ręce na kierownicę, już prosi z całej siły, nie przyspiesza.
I w tym momencie wiecie, co by się stało? Samochód zaczął, gdybym nie zareagował, jesteśmy na autostradzie, więc nie będę odwalał takich akcji, ale gdybym nie zareagował, to samochód po tym trzecim ostrzeżeniu zacząłby zwalniać, włączyłby awaryjne światła, zjechałby na pas awaryjny i by się zatrzymał. Czyli to jest tak dla bezpieczeństwa, jakby taki system w razie jakby ktoś zemdlał w samochodzie albo po prostu zasnął. I w tym momencie patrzcie, jedziemy sobie dalej. On się już rozpędził do 160, ponownie na tym tempomacie. Trzyma sobie, kamery złapały jakby tą drogę. Tutaj się zbliża zakręt i patrzcie, co się dzieje. Kierownica sama się obraca, sama skręca. Ją tylko jak lekko ruszę, żeby jej dać sygnał, że jestem aktywny. I patrzcie. Ja tak wiadomo sobie asekuruję, no to już jest taka dosyć większa prędkość, więc asekurować muszę, ale samochód się idealnie trzyma środka drogi, ja tylko co jakiś czas ruszam kierownicą i w tym momencie będzie zwalniać, bo jedzie samochód przede mną, mamy 160, o, tu nam wyjechał, patrzcie. Patrzcie, jaki wariat nam wyjechał. Litwa, Jech, jacyś Jechowi chyba. A tak poza wszystkim, to dajcie znać w ogóle, czy lubicie jeździć na tempomacie. Ja wam powiem, że tym samochodem zrobiłem już 40 tysięcy kilometrów i praktycznie nigdy tego nie używam. Zawsze jak to włączę, to na chwilę, ale lubię mieć samemu tą kontrolę nad samochodem i samemu po prostu kontrolować to, co się dzieje, czyli prędkość, przyspieszanie, hamowanie. Lubię być skoncentrowany, bo jak jadę na tempomacie, to robi się, słuchajcie, taki kurczę nieobecny trochę, więc nawet nie wiem, kiedy ta droga mi po prostu mija i też zmniejsza się na pewno koncentracja jadąc na automacie, na tempomacie. Dlatego ja wyłączam go teraz i jadę sobie normalnie, bo po prostu nie lubię. Dajcie znać, czy wy jeździcie na tempomatach, czy nie. Patrzcie, świat według Bundy jedzie.
No tak, <laughs> kurczę.
Pozdrawiamy świat według Bundy. Lecimy, nie poddajemy się. A dzieciaki już padnięte, patrzcie. Wiktoria śpi. Ma wygodnie. No i Kubuś to samo. Meldujemy się z kolejnego miejsca. Zrobiliśmy, słuchajcie, 370 km w niespełna 3 godziny. Do celu nam została półtorej godzinki i 160 km. I zatrzymujemy się na mopie, coś zjeść, odpocząć trochę, rozprostować nasze ręce.
No, pójdziemy tam?
<laughs> Spałeś jak chrapałeś, jak stary facet. <laughs> Oj, co się stało? Co boli? O, szyja boli?
Ja.
No bo widzisz, tak zaraz ci przestanie boleć. Słuchajcie, zobaczymy, czy ten plac zabaw jest otwarty. Otwarty! <laughs> No patrz.
Ale powiem wam, że droga pusta, jedzie się idealnie. Może dlatego, że jest czwartek, bo podejrzewam, że większy ruch byłby na weekend. Natomiast droga pusta, cały czas tempomat 160, spalanie pokazuje 13 litrów, niespełna 13 litrów. No słuchajcie, przypadkowo te zwierzątka przez nas straciły życie. No ale cóż zrobić, chodźcie, wam pokażę. Nie ma tak, nie no jest dużo. Patrzcie, to wszystko. To są muszki rozwalone. Nie wiem, czy ta kamera to odda, czy tutaj to będzie widać. Patrzcie tutaj, ile ich jest. Wow. <laughs> Wszystkie muszki zabite. Jakbyśmy tak mieli je zliczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 13.
A ten?
Tu jest, powiem wam, że jest, uznajmy, że jest 10 much na 5 centymetrach kwadratowych. To na całym samochodzie tutaj będzie z 1000.
Jest.
Pomidorki, kotleciki, no brawo. A mam, słuchajcie, pokażę wam, jak taka buła wygląda.
Patrz, jak Kuba fajnie je. Wiktorii połówka spadła.
Ja byłam pierwsza.
No ty pierwsza.
Po staropolsku, znaczy może nie po staropolsku, tylko tak jak to było na wakacjach, jak się jeździło za dawnych czasów. Ja pamiętam, miałem parę lat, to się tak jeździło nad morze, bułki się robiło. Tylko słuchajcie, wtedy się nad morze jechało 10 godzin, a dzisiaj to jest 4,5 godzinki od nas z domu. <laughs> Także bardzo blisko. Tak to wygląda. Tak jest, mam bułkę z kotlecikiem, z masłem i troszeczkę majonezu.
Ja mam pies.
Powiem wam, że nie ma to jak kolacyjka przy zachodzie słońca na parkingu autostradowym. Dzieci zajadają bułki. Pomidorki są. Ja już, słuchajcie, druga. Pycha.
Jak to się je? Słyszałeś? <laughs> Jak to się je?
Bierze się. Takiego pomidora się je na dwa razy. Bierzesz. Na pół. Jest, słuchajcie, pycha.
I bajagajka.
Słuchajcie, tam był Baba Jaga i wilk, tylko się schowali, tak? Zaraz pójdziemy ich poszukać?
Nie.
Dawaj, pójdziemy, Kiki, ty pójdziesz ze mną. Pójdziemy, no.
Nie boję się.
Ale ja cię obronię, patrz jaki tata silny. Tata cię obroni.
A ma gdzie ma w? Pokaż tata.
Co, gdzie mam?
Pokaż tata, jaki jesteś silny.
A, pół. Pół, słuchajcie, to jest pistolet, gdzie mam pół. Tata ma w domu schowany, wiesz? Patrzcie, to jest taki zbiornik przy autostradach. Pierwszą z takich funkcji jest gromadzenie deszczówki, wody deszczowej, która napada na autostradę. Ona tutaj tą rurą później wlatuje do takiego zbiornika. A kolejną funkcją, w zależności też od lokalizacji, jest to, że takie zbiorniki pełnią funkcję zabezpieczenia pożarowego, czyli jakby był jakiś wypadek na autostradzie, albo coś blisko autostrady, albo w pobliżu się paliło, no to taki zbiornik może posłużyć jako zapas wody. I słuchajcie, przerwa, kolejne 80 km na tankowanie na BP. U nas dzisiaj tankowałem w Nysie za 6,50. Tutaj jesteśmy pod Szczecinem, mamy 7,07, słuchajcie. Więc 60 groszy drożej niż u nas na południu Polski paliwo. Kolejne 420 zł do naszego budżetu. 59 litrów weszło, więc w zbiorniku była niecała dycha. Kurde, zapachniało mi dieslem, myślałem, że diesla zatankowałem. <laughs> Jesteśmy w trasie, a teraz nasze dzieci powiedzą wierszyk.
Tak.
Wiktoria pierwsza, no.
Wakacje nas wzywają, na zabawy zapraszają, bo przez prawie cały rok dzieci nie próżnowały.
Brawo, i teraz Kuba.
Wakacje do zabawy, bo przez.
Jają, dzieci nie budowały.
Brawo, Kuba! Dzieci nie pływały. I słuchajcie, stało się. Dojeżdżamy na miejsce. Zostało nam, słuchajcie, 3 minuty, 2 kilometry.
Zrobiliśmy 533 km, patrzcie. Patrzcie, jak to wygląda. I jechaliśmy 4 godziny 20 minut. Spaliliśmy 13 litrów na 100, więc spoko czas, myślę, słuchajcie. Jest Bel Mare. Patrzcie, mamy Bel Mare. Tutaj mamy parking przed hotelem, ale on jest płatny, więc tutaj nie będziemy wjeżdżać. No dobra, wlatujemy na hotel, słuchajcie. Ulicą. Patrzcie, jesteśmy Bel Mare.
Berba!
Bel Mare by Prestige. <laughs> Czekajcie, witamy. Proszę ustawić pojazd przed urządzeniem L. I muszę wziąć bilet. Dobra. Ojejku.
Mać.
No. I by się stało. Dobra, autko stoi. Dojechaliśmy. Słuchajcie, mało brakowało, bym tam przywalił w szlaban. W ten szlaban bym przywalił, bo nachylałem się po bilet i wcisnąłem gaz. I byśmy przywalili w szlaban. I byśmy go zerwali. <laughs> Powiem wam zaraz, jaka akcja wynikła, bo masakra. Ja tam w tej recepcji spędziłem 25 minut. Oj, masakra.
Co? Co tak długo?
No, bo problem wyszedł.
Czemu?
Już ci mówię.
Co?
No okazało się, słuchajcie, okazało się, że ten pokój, który my zamówiliśmy, bo myśmy wzięli dwójka dorosłych i dwójka małych dzieci. I okazało się, że do tego pokoju nie wejdą dwa łóżeczka turystyczne, tylko zmieści się jedno łóżeczko turystyczne.
No.
No i kombinowaliśmy, oni nie mieli więcej innych pokoi, żeby to zamienić i tak dalej, bo oni myśleli, że jedno dziecko jest do 2 lat, że będzie spało z nami w łóżku, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
A drugie, że tam wejdzie jedno łóżeczko turystyczne.
No.
No i się dogadaliśmy, tam przyszła ta pani kierownik i słuchajcie, dogadaliśmy, że dali nam większy pokój, trochę większy, jakiś apartamencik mniejszy.
No. Mhm. No. Mhm.
I właśnie w tym apartamenciku będziemy mieszkać i właśnie zaraz tam podjedziemy się rozpakować pod recepcję. To masz dla dzieci, animacje wszystkie mają za darmo.
Mhm.
Jedno i drugie, słuchajcie, tak to wygląda. Takie opaski dzieci dostają.
Mhm.
I dostaliśmy jeszcze taką zawieszkę na lusterko, to jest karta parkingowa.
Mama, daj mi te opaski.
I jesteśmy, moi drodzy, przed recepcją. Tutaj mamy wejście do naszego hoteliku i zaraz idziemy zobaczyć ten pokój, który dostaliśmy.
Wow! Jaki pokój! Patrzcie, łóżeczko już mamy. Kosze na śmieci, ty, ale ładnie. Kto tu będzie spał? Jaki salon! O matko! Czekajcie.
Fala, fajnie.
Ej, dzieci, podoba się?
A co to ci?
Ej, ładnie, czysto i pachnie.
Co to ci?
Kto tu śpi? Chyba Kubuś. Chyba Kubuś tu śpi. Patrzcie, mamy stolik, mamy aneks kuchenny. Lodówę mamy.
Możemy jakieś jedzenie tu ci dać. Ja myślałam, że to będzie taka, wiesz,
No będziesz gotować, jutro robisz kotlety z ziemniakami.
Tak.
Czysto, są łyżki? O, patrzcie, są łyżki, jest nóż, a jakieś szklanki, tego typu rzeczy. Patrzcie, jest wszystko, tylko to się urywa. Mikrofala na mleczko dla Kuby. No chyba jest okej, co? Będziemy tutaj cały tydzień, słuchajcie, dzieci. Tutaj mamy salon, tutaj będzie spała Wiktoria na tym dużym łóżku, Kuba w małym tym. Wow!
Ale fajnie.
Jaka łazienka! Patrzcie.
No to jest naprawdę bardzo ładnie.
Siku!
No to idź.
Samochodowym, a jeszcze sypialni wam nie pokazałem. Tak wygląda, słuchajcie, sypialnia. Jedno duże łóżko. Takie naprawdę fest duże. No i tutaj mamy szafę. Jedna szafa na ciuchy i szafa z lustrem. Dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Tak jak widzicie, pokój jest fajny. Zamienili nam z 27 metrów, bo te małe pokoje mają 27 na 44. No i tyle, słuchajcie, dzięki za oglądanie i widzimy się niebawem w kolejnym odcinku z Nadmorza. Hej!